Bunt podchorążych wojskowej uczelni. W ruch poszły petardy i słoiki z moczem. Tegoroczna promocja oficerska w Akademii Wojsk Lądowych we Wrocławiu wisiała na włosku, dowiedział się Onet. Patenty oficerskie, które musi podpisać prezydent Andrzej Duda, na wiele tygodni utknęły w kancelarii premiera, wysłane tam do kontrasygnaty. Do Wrocławia dowieziono je w ostatniej chwili. Ten bałagan wywołał ostrą reakcję podchorążych. Nocą, w przeddzień promocji w kampusie zapłonęły ogniska, wybuchały petardy. Z okien leciały słoiki z moczem. Próba fałszowania wyników naukowych przez A W L, o której Onet pisał w maju, okazała się tylko jednym z problemów na tej największej uczelni wojskowej w kraju. Poziom nauczania jest dramatycznie niski, brak jest zajęć praktycznych. A w akademiku zalęgły się wszy, alarmują nas rozgoryczeni studenci, kiedy okazało się, że patenty oficerskie utknęły w kancelarii premiera. Na kampusie uczelni doszło do dantejskich scen, choć uczelnia utraciła kontrolę nad wydarzeniami, nie wezwano żandarmerii wojskowej. Według naszego informatora, próbowano wyciszyć sprawę i uciąć jej łeb, destrukcja, która zaczęła się cztery lata temu, doszła już do kompletnej dewastacji tej uczelni, mówi nam jeden z oficerów Akademia Wojsk Lądowych, A W L. Tadeusza Kościuszki jest największą i najważniejszą uczelnią wojskową w Polsce. Kształci przyszłych dowódców polskiej armii. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku funkcjonowała jako Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Lądowych, słynny Z M E H. Kiedy ministrem obrony został Antoni Macierewicz, zmieniły się władze uczelni. Rektorem, komendantem został wówczas pułkownik, dziś generał Dariusz Skorupka. Jego kandydatura od razu wzbudziła spore kontrowersje. Zarzucano mu przede wszystkim brak doświadczenia w służbie liniowej. A W L powinna być przede wszystkim szkołą rzemiosła wojskowego. Tymczasem w ostatnich latach przez uczelnię przeszła miotła kadrowa. Pozbyto się wykładowców, którzy mieli doświadczenie dowódcze, a młodzież kształcą dziś teoretycy pokroju rektora, mówi oficer.
Były dowódca dużych zgrupowań wojskowych, fałszowanie wyników naukowych od dwa tysiące siedemnastego roku A W L uzyskała prawo przyznawania stopni naukowych, a nowe władze zapowiedziały, że Akademia stanie się największą szkołą liderów w Europie. Życie szybko jednak zweryfikowało te plany. Pierwszym doktoratem bronionym na A W L miała być praca Agnieszki Taurogińskiej-Stitch na temat przywództwa. Wynikało z niej między innymi, że zaufanie do przełożonego wśród podchorążych Akademii w ciągu studiów spada o czterdzieści jeden procent, szacunek do symboli narodowych o trzydzieści pięć procent, a lojalność wobec przełożonego o dwadzieścia pięć procent. Władzom uczelni nie spodobały się te wyniki i nakazały swojej pracowniczce je zmienić. Gdy Agnieszka Taurogińska-Stitch odmówiła, straszyły ją konsekwencjami prawnymi i kontrwywiadem wojskowym. Jak pani to ujawni, to będzie katastrofa dla uczelni, powiedział jej prorektor, doktor habilitowany Adam Januszko. Onet pisał o tej sprawie w materiale, jeśli pani to ujawni, to będzie katastrofa. Jak wojskowa uczelnia próbowała fałszować badania, na A W L nastąpiło skumulowanie tego, co dokonuje się obecnie w całym wojsku. Mamy tu do czynienia z przerostem formy nad treścią. Czemu służyło podniesienie rangi uczelni do poziomu akademii, kiedy standardy nauczania są tam żenująco niskie? Uczelnia nie potrafi budować przeświadczenia o swojej misji i roli wobec studentów. Co uwypukliły badania pani Agnieszki Taurogińskiej-Stitch? Przecież wyraźnie pokazały one, że motywacja studentów z każdym kolejnym rokiem maleje, a nie wzrasta, uważa gen. Mirosław Różański, były dowódca generalny rodzajów sił zbrojnych. Agnieszka Taurogińska-Stitch jest jedną z najwyżej cenionych przez studentów wykładowczyń na A W L. Miałem przyjemność odbywania zajęć, które prowadziła pani Agnieszka i muszę przyznać, że to jedna z nielicznych kompetentnych osób pracujących na tej uczelni, napisał do Onetu jeden z podchorążych. Podobnych opinii dostaliśmy więcej, ponadto Agnieszka Taurogińska-Stitch zwyciężyła w tegorocznym głosowaniu na najlepszego nauczyciela akademickiego roku.
Jego wyniki jednak nie zostały ogłoszone oficjalnie, ponieważ władze A W L przedłużyły głosowania do października. Zwyczajowo ogłaszane są z końcem każdego roku akademickiego. Skąd tegoroczne odstępstwo? Rektor i jego świta uznali, że to głosowanie byłoby dla nich niekorzystne. Ale reakcja podchorążych jest jednoznaczna. Nie tyle zagłosowali za panią Agnieszką, co przeciwko sytuacji, jaka panuje na uczelni, mówi oficer z Wrocławia, który zna kulisy sprawy. Przeczytaj, znamy nazwiska oficerów, którym prezydent Andrzej Duda wręczy nominacje generalskie. Brak zajęć praktycznych, wszy w akademiku władze uczelni zablokowały nie tylko obronę pracy Agnieszki Taurogińskiej-Stich. Kilka innych doktoratów też nie może doczekać się obrony. Frustracja wśród młodej kadry naukowej osiągnęła już poziom krytyczny, mówi jeden z pracowników A W L i dodaje, że spora grupa wykładowców albo już zdecydowała się na odejście z uczelni, albo nosi się z takim zamiarem. Nie lepsze nastroje panują wśród podchorążych. Wielu z nich już po pierwszym roku rezygnuje ze studiów na wojskowej uczelni. W dwa tysiące osiemnastym roku, wobec fali odejść, rektor Skorupka zlecił więc zbadanie przyczyn tego zjawiska. W oficjalnym meldunku szef pionu ogólnego uczelni poinformował go, że studenci rezygnują między innymi z powodu rozczarowania wynikającego z dysonansu pomiędzy kreowanym przez materiały promocyjne wizerunkiem żołnierza i służby a rzeczywistością. Odchodzą też z powodu zbyt małej liczby zajęć praktycznych, dramatycznych warunków bytowych, niedostosowania programu szkolenia do realiów stanowiska dowódcy plutonu. Bunt podchorążych.